No witam, chciałem pokazać problem spalonej zapalniczki w aucie w Opel Astra. Znaczy spalonej, nie działającej zapalniczki. Mój problem był taki, że nie działała zapalniczka i wszędzie pisze, że wadliwy jest ten bezpiecznik. Ale on okazał się dobry i działał. A okazało się, że <clears throat> winny jest bezpiecznik. Źle widać. Tutaj ten. Obok są dwie piętnastki. Kurde, nie widać. O, ten tutaj co pokazuje. Teraz jest chyba dobrze. Wymieniłem ten bezpiecznik i zapalniczka normalnie zaczęła działać. Świeci. A wcześniej nie działała. Wszędzie co czytałem, to mówione było, że 36 pod maską, a jednak z tyłu jest 15, tam są dwie obok siebie, jedna była spalona. Po wymianie bez problemu działa. Mam nadzieję, że komuś się to przyda.